Pod tobą, centralnie. Ile można? Ty, on żyje ten tu, on go uleczył.
Ta.
Weź go, weź go dobij, kurwo! Mat, ty zrobiłeś to co Maro, odpierdoliłeś.
Nie no. A...
Na dół zejdź, zejdź, on jest za murkiem po prawej. Nie tu, tam gdzie szedłeś.
Kurwa, nie mogę, nie widzisz, ile mam życia?
Kurwa na tak. Teraz mi się dopiero pokazało, że ty... Ale dupa, zrobiłeś to co Maro. Gościu na dobiciu, a ciebie nie ma. Całą tarczę miałeś.
Ale oni obaj nie żyją.
Całą tarczę miałeś, wiesz? Więc się dziwię, że żeś uciekł.
Obaj nie żyją.
No teraz nie żyją. Mnie też nie ma.
No to ja wracam. Oni byli w chuj lepiej, kurwa, niebieskie skrzynki i w chuj lepiej uzbrojeni byli niż my.
Wiem, że nie żyją. No wiem. A,